Nie tylko z wykonania budżetu za rok 2013 dostało się burmistrzowi Przemkowa na ostatniej sesji absolutoryjnej. Samorządowcy mieli także wiele zastrzeżeń do Stanisława Pępkowskiego za ilość i sposób wydawania pieniędzy na promocję gminy i zatrudnienie doradcy. Burmistrz unikał jak mógł odpowiedzi na pytania, zwłaszcza w sprawie doradcy i odsyłał do zadawania pytań na piśmie. Serię pytań rozpoczęła radna Helena Krupska.
Proszę powiedzieć, to jest prawda, tak pan zatrudnił doradcę, tak? Proszę powiedzieć coś na ten temat. To jest y, mm, firma już w tej chwili, bo przedtem była osoba fizyczna. W jakim celu mamy takiego doradcę zatrudnionego? Y, y, Jakie zadania są tej osoby czy tej firmy?
Pani Radna, proszę zadać interpelację na piśmie w określonym trybie i informację pełną Pani otrzyma z powrotem.
Moje pytanie jest bardzo precyzyjne. Jakie jest wynagrodzenie firmy doradczej, którą pan zatrudnił? Miesięczne wynagrodzenie brutto.
Burmistrz unikał odpowiedzi na pytania. Argumentował to tym, że nie chce wprowadzić w błąd radnych i podać złej kwoty.
Czy to jest 1000 zł, 2, 5, 10, 15 tysięcy miesięcznie? No proszę powiedzieć, czy to jest to, to taki
Około pięciu.
około 5 tysięcy miesięcznie, tak?
Tak.
W normach prawa.
Czyli jest doradca, y, który pana, panu doradza za 5 tysięcy miesięcznie w sprawach y, prowadzenia gminy,
I ja.
tak?
Panie Przewodniczący, wyraziłem stanowisko w sprawie pytań dotyczących interpelacji. Proszę doprecyzować pytanie, dostaniecie Państwo pełną odpowiedź i będziecie, że tak powiem, mieć informację jasną, jawną, bo to nie jest tajna. Natomiast nie trzeba i nie widzę potrzeby budowania sensacji w tym zakresie.
Radni nie odpuszczali.
Zatrudnienie mm, tej firmy doradczej to jest y, w ramach oszczędności?
Może w ramach konieczności.
Aha, w ramach konieczności, tak? To jaką my mamy konieczność, proszę powiedzieć? Przecież w gminie się dzieje dobrze, według pana. To tylko radni są jacyś tacy nie, niereformowalni. W gminie jest dobrze. To w czym ten doradca ma doradzać?
Jakie są e, efekty e, tego, że Pan zatrudnił e, tą firmę i przedtem jeszcze osobę fizyczną? Co ta firma zrobiła dla gminy dobrego, za co jej zapłaciliśmy pieniądze?
No przecież widać, panie Januszu, widać o wszystko, to wszystko widać.
Czy może Pan mi udzielić e, odpowiedź na takie bardzo proste pytanie podstawowe?
Pozwoli Pan, że dzisiaj nie udzielę tej odpowiedzi. Jeśli Pan się zwróci w formie pisemnej, to również udzielę Panu informacji na ten temat.
To taka Pana jest mantra, będzie Pan tak powtarzał. Bardzo dziękuję Panu za odpowiedź.
Dziękuję, Panie Radny.
Samorządowcy mieli także wiele zastrzeżeń dotyczących kwot wydawanych na promocję gminy.
Tu mi podpisała pani skarbnik, oczywiście wymieniającą, bo napisała 10 zakup materiałów, 2, 200 zakup energii, 59 zakup usług pozostałych, w sumie 72 200. Proszę Państwa, Ten pan to jest specjalistą od, wiecie, chwalenia się, PR-u, jak to mój językiem inaczej. Proszę Państwo, tutaj brakuje słów, żeby pod adresem tego pana powiedzieć, do czego się dopuścił.
72 tysiące to jest ogromna, ogromny koszt. Za te pieniądze to nie wiem, można zainwestować, kupić kajaki, rowery.
Chodnik na Placu Wolności, na Głogowskiej.
Właśnie, kąpielisko zrobić, o tak. Przyjdzie teraz gorąco, gdzie ludzie mają się kąpać? Gdzie ja mam pójść z dzieckiem? Na żwirownię? Ale jak ja widzę artykuły, że termomodernizacja, ludzie nasi wiedzą to, bo widzę i doceniają to, że pan burmistrz to zrobił, bo to jest fajna rzecz. Ale nie muszą, nie musimy aż tak się chwalić, na pamięć im to wbijać. To nie jest, to jest zła promocja, to są źle wydane pieniądze, to są źle pieniądze wydane, które ja zapłaciłem z moich podatków i jak wszyscy tutaj.